Do cesarza waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie, odpowiednio go tytułując.
Wasza arcymagnificencja?
Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy wasza wysokość, wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem. Im gremie eb art. Ukłon.
Wasza cesarska mość.
Areir eb to orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort. Myślałem, że przed nikim nie zginę.
Nie chciałem sprawić przykrości szambelanowi. Swój chłop. Zgaduję...
Milcz. Moja córka Ciri. Masz ją znaleźć.
Jesteś pewien?
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdy...
Myślę, że nawet cesarz.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny.
Ilu ludzi liczy twoja armia? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szuk...
Chodzi o rację stanu. Słuchaj, choćby dlatego, że ci zapłacę.
Zachowaj swoją hojność. Zrobię to dla...
Twoje motywy mnie nie Resztę po... Zaprowadź go do czarodziejki.